I tak przez cały dzień, od rana do teraz, burczy ten samolot z chwilą przerwy na tankowanko chyba. A na kasztanie coraz mniej liści. Mm. Louis mnie liże. <laughs> My tutaj z... O, jak słodko! Tak spoglądamy przez świat. Louis patrzy, czy ktoś idzie, czy nie idzie. Louis, gdzie jest tatuś? Oho. Tatuś przyjedzie, tak? Aha, a tam kto tam jest? Lucyfer! Tak, tam jest drugi piesek. Mhm. Gdzie jest Lucyfer? Tam jest Lucyfer. Gdzie jest Lucyfer? <laughs> Dobra, niedobra. Tak, on jest taki dziudziutki, tak. Mm. Powiedz, mam już brodę. Siwy jestem. A, mam zarościk, tak? Zarościk mam. Mm. No. Chciałbyś wyjść tam do Lucka? Tak. Takie piękne, bezchmurne niebo. Jest po piętnastej. A jest ładnie, cieplutko, przyjemnie. A jak tutaj ten... Nie, to jest orzech, tak. Ten orzech jak tutaj wygląda? O! Jeszcze trochę i będą orzeszki spadały. Mmm, tutaj robią grilla. Ale pachnie. Brawo, Louis! Wow, brawo! Och. Uff.
Dawaj tą piłkę! Jest! Gol!
Louis, dawaj, teczkę. To przedtem lepiej skakał.
Gol!
Dawaj, daj, Louis. Daj.
Gotowy?
Uhu.
Hejka, hejka, witam się z Wami. Mm, dzisiaj jest sobota, jest siedemnasta pięćdziesiąt pięć. Ja się byłam wymyć, a w międzyczasie dziewczyny otwierały LOL. Cofnęliśmy się w czasie i Nadia jako mała dziewczynka też miała w ogóle fazę na LOL i ona tego nazbierała. <laughs> Ale patrzcie na to! Taki tam ma słodki plecaczek. Ale trzeba przyznać, te laleczki no fajne są. Same, sama przyjemność w ogóle w, te laleczka, w tych laleczkach było to otwieranie. Jezu, dziocha, co ty mi tu robisz? Mamy plasterek, Boże, mamy oło. <laughs> Ja chyba też na każdy palec bym potrzebowała. A, a taki wielki plaster na głowę, wiesz? A! Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami z rana, dokładnie z auta. Jedziemy na giełdę, ale mamy mały postój, bo zatrzymaliśmy się przy piekarni, bo mąż musi sobie kupić co? Bułki do pracy i tak samo Brianowi. Tam z tyłu są dziewczyny. My tak czekamy jeszcze minutkę, zanim otworzą tą piekarnię, z tego względu, że przyjechaliśmy zbyt wcześnie. Ale dobra, to się wytnie. Jeszcze na Placu Krakowskim u nas dzisiaj jest wyprzedaż garażowa. I tak myślałam, żeby tam wpaść, ale jak ja tam depnę...
Ja mam piwo jajka.
Nie, to lepiej nie. Jedziemy głównie tak. Po co jedziemy? Po jajka, po boczek dla męża i po miód. Tak, bo miód to jest priorytet. Ja ostatnio pokupowałam miody, ale tak jak ja Wam wspominałam, mam miód miszko-, mniszkowy i nie pamiętam dokładnie, u kogo go kupowałam. Idę szukać tej osoby. Jeżeli trafię ten miód, ja robię zapas. Znaczy zapas, ja to sobie kupię. Bo ten mniszkowy miód naprawdę wspaniały. On jeszcze wyszedł, on jest kremowy. Także tam dziewczyny z tyłu siedzą na swoich sprzętach. Nadia wyspana? Nie. Lia wyspana? Tak, no wyspane są. Jest godzina ósma pięćdziesiąt dziewięć, więc jest wcześnie. Ja wstałam tuż przed szóstą. Czy ja mogę kiedyś dłużej pospać? Ja bym chciała do tej dziewiątej. No niestety, no nie da się. W sumie wczoraj szybko też odleciałam. Nie, no szybko to jednak nie było, bo to było chyba po... To było około dwudziestej drugiej, a może nawet i po było? Hmm? Także tak czekamy na tego męża, on kupi te pieczywko. Autobus. Pojedziemy na tą giełdę, zobaczymy, może tam jeszcze coś ciekawego będzie. Zastanawiałam się nad wrzosami, ale ktoś mi kiedyś powiedział, że wrzosy przynoszą nieszczęście. Serio, to jest kit? Czy tak ktoś chciał, żebym nie kupowała wrzosów? <laughs> Nie wiem, ale ja pamiętam, miałam wrzosy i... A! W te znaki, to jest tak, jak się wierzy w te znaki, to Ach, tak później jest. Pogoda jest piękna, błękitne niebo, jest tak cieplutko, gdzie ja dzisiaj powiedziałam, ja sobie robię dzień wolny, dzień mamy, tak, nic nie robię, chociaż już powiesiłam pranie, ale odpoczywam. Chłopaki gotują obiad, a ja siedzę na dworze i się wylekuję. Oj, przepraszam za ziewacza. Ja powiem, mogła jeszcze troszeczkę pospać. No ale dobra, nie zanudzam. Tak, jakiegoś kaszlu dostała. Nie zanudzam. Idę jeszcze się drzemnąć, dojdziemy na giełdę, to już będę wyspana, także to potem. Wiecie co? Mąż mi kupił bułkę ze szpinakiem, bo ja jestem fanką szpinaku. Pod każdym względem szpinak, szpinak i jeszcze raz szpinak. I mówi mi, że były bułki ze szpinakiem, więc z chęcią zaraz ją przetestuję. Ja tam za pieczywem nie jestem, ale szpinak wszędzie.
Bo oni zawsze najmniej mają. Wziąłem cztery.
To dobrze. A ona jeszcze taka cieplutka.
No, dlatego daję do koszyka.
Mm, to jeszcze jest ser. Mm, tak ona pachnie. Mm, Nadia, chcesz spróbować?
Nie, ty jakie chcesz? Kajzerkę taką?
Mm.
Jaką bułkę chcesz?
Fajna.
Taką jak ma Nadia? Tak?
Ale taki piękny zapach.
Czy taką z serem?
Mm. Ucztę mamy. A wy z czym, dziewczyny, macie bułki? Mm. Ty masz zwykłą kajzerkę, ale ja? O, z sezamem. Chcesz skosztować szacji?
Nie, nie, nie będzie. Co? Nie, ja jadłem je.
Mm. Ja też jestem ze szpinakiem? Przecież ty nie lubisz szpinaku, ja jestem szpinak.
Tak, tylko że... Nie, lubię te ze szpinakiem, te na ciepło z serem i szpinakiem lubię, tylko że one są bardzo rzadko.
Mm.
Znaczy, było... Ja nie wziąłem wszystkich, bo było, było sześć sztuk, wziąłem cztery.
Słyszycie? To dobrze zostawiłeś komuś dwie.
Bo już za mną gościu brał za mną, nie? A pelusz już.
Oni chyba przychodzą po te bułki. Ale dobra.
Tak, bo gościu za mną zaraz brał ze szpinakiem bułkę, nie?
Jest godzina dziewiąta sześć, a śniadanie mają o dwunastej. Dobra, jem sama, pa. Pomnik Jana Śliwki. Mm-hmm. A tutaj, po drugiej stronie, gdzie są te palmy, niżej, bo tu były schody niżej, tu w ogóle były dwa bliźniacze sklepy okrąglaki. Na dole był e, targ, taki handelek, Balcerowicza się nazywał. No fajnie było. Co do bułki, rewelacja. Tak dobrej bułki dawno nie jadłam, ale że ja naprawdę kocham szpinak, to zachciało mi się robić pierogów ze szpinakiem i serem fetą. I ja chyba to ja dzisiaj ogarnę. O! Nie, nie, dzisiaj robię dzień mamy. Chociaż u mnie to różnie bywa. Swędzą mnie brwi, ale czemu, to nie wiem. Także pojedzone, teraz bym się kawy napiła. Jezus, przepraszam.
Dobre bułki? <laughs> Dobrze, moja była wspaniała bułeczka. Jestem wdzięczna, że mogłam ją skosztować, bo ona rzadko jest do kupienia, czy rzadko jest, trzeba mieć szczęście, żeby ją kupić, tak mi mąż powiedział. Także ja już wiem, dlaczego myśmy wcześniej wyjechali do tej piekarni. Ja już to wiem. Hmm. Mam tam szpinak. Pani się patrzy. Ale fajnie na słoneczko świeci. Samolot leci. O, a tam już tak. O, czemu tam? O, okej.
No, zostaw te farbki, zostaw te farbki, do domu sobie weźmiesz.
Widzisz, ale farbki zostały w aucie. To gdzie ta karma dla kota?
Nie wiem.
Ale patrz, tam w lewo nie ma tak dużo. Kamuszelka. Patrz, jaka muszelka. Gdzie? No tutaj. Brazylia satan? O, to tam pan zmienił miejscówkę? Pan od taczki? Tak.
pięć złotych
Ej, ale patrz, wiadro jest ten.
Wieczorami że nie?
Maszynka do mięsa. Ale pan mi taczki nie przywiózł.
Chodź, Lika, daj mi rączkę. O, a co tak grzecznie za rączki idziesz, no ja
No bo jest dużo ludzi.
nie poznaję cię.
Czas najwyższy poznać Likę z drugiej strony. Szachy. Ale jeszcze różowy Mercedes. <laughs>
Jakie masz auto w mieszkaniu, no?
Mhm.
Nie?
A M G. A chciałam powiedzieć, ale dziewczyna podobna do Nadii. <laughs> To Nadia. sześć pięćdziesiąt. Piekanie. Patrz, jaki tu wielki grzyb. Kania jest. A wiesz, jakie z tego są super kotlety?
Taki, taki mniejszy, chyba? Taki zostawić.
Mm.
Te?
Całe kilo dwadzieścia dwa złote tego podgrzybka, ludzie.
Ten jest fajny.
Nie chcesz podgrzybku?
No ja bym sobie ususzyła już na stół wigilijny, bym miała do uszek. Ale patrz, jakie one piękne są. <laughs> Dobra, w sumie jeszcze.
A to też są po dwadzieścia dwa, tak? Te i te. Całe kilo. Też chcesz takie pokrojone już?
No takie już pokrojone będzie mniej zabawy.
Ile kilo czy ile?
Kilo starczy.
Na pewno?
Mhm.
No pan.
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy poniedziałek dwudziestego drugiego już września. Za oknem jeszcze mamy fajną pogodę. Szósta trzydzieści dziewięć na zegarku. Już, już jestem po pierwszej kawie. Zaraz pójdę sobie, zrobię drugą kawę i wezmę się za chowanie łóżka. Ale tak mi się dobrze siedzi, jak nigdy. Chyba będę miała dziś jakiegoś zielenia, ale nie wiem, czy słyszycie, ja jestem trochę zakatarzona. Wczoraj była piękna pogoda, ale nagle zerwał się taki dziwny, porywisty wiatr. Siedzę i nagle czuję, jak mnie ściska gardło. Ja mówię, o kurczę, ja mówię, co jest grane, ale już później miałam problem, żeby przełknąć ślinę. Przyszłam do domu, zrobiłam miksturę, którą miałam zrobić. Jeszcze wieczorem sobie zgotowałam mleko z miodem. No i tylko czuję właśnie w tym nosie, że tam coś jest, ale gardło przestało mnie boleć. Więc działa, działa mikstura, działa. Któraś dziewczyna mi wstaje. Tu ktoś idzie. Starsza. Ależ ty masz kręcone włosy, dziewczynko. Że idziemy robić kawę. Louis przyszedł do mnie. O, to na dowód tego, że jestem tu w łóżeczku. <laughs> Słodziutko wyglądam. Chrapię sobie. Mm. Wczoraj Lice coś się przypomniało, że my mamy maskę. Mhm. I ona straszyła maseczką. O, tak, no. Mm. <laughs> Że ja jej mówię, wcale ja się ciebie nie boję, nie? No nie. Woodward. Ojej, a wiecie, co się stało? To ja nie wiem, co to się stało. W sobotę byliśmy na zakupach, robiliśmy zakupy, wzięłam dwa opakowania sashet dla Edwardka. I tych saszetek nie ma. Najprawdopodobniej my zostawiliśmy te saszetki przy tych kasach. Wiadomo, w, na, w sklepach oni mają ten e, towar, w sumie ten towar, towar do sprzedania, taki, żeby go opchnąć jak najszybciej. I podejrzewam, że te saszetki się Oparły o te produkty i dupa. No i kot, całe szczęście, że to jeszcze było, ale ach, jego, o Jezus, gdzie coś mi pogryzło. Ale kurde. Najgorsze jest to, że u mnie przed oknem jest taka wielka pajęczyna. Tego pająka nie ma, a te bydle to takie wielkie, takie mięsiste. Jak on mi tak kurde pożarł, wszystko mnie swędzi. Nie wiem. I te, te banie tu, tu na nodze z tyłu też. Cała pożarta jestem. Dobra, biorę kubek. Idziemy po kawę robić. Szkoda, nie, nie szkoda czasu, czas to pojęcie względne. Zrobimy kawę i jeszcze na spokojnie sobie wypiję. Sobie, sobie, sobie. Wyrzuć to słowo z... Śmieciarka jedzie. Dobra, czajnik głośny. Odezwę się potem. Za oknem ładna pogoda. O, panowie zabierają śmieci. Tam dalej leci samolot. Ten na dole szczeka. Ptaszek przyleciał w międzyczasie, wiewiórek brak. Zerkam teraz przez okno. Na termometrze mamy czternaście stopni. To wcale nie jest tak źle, jest fajnie, przyjemnie, a okno mam uchylone. I tak dość cieplutko jest. Dobra. Zalejemy tą kawę i pójdziemy jeszcze usiąść, odpocząć przed całym dniem. Chciałabym jeszcze dzisiaj pograbić podwórko, bo jeszcze, jeszcze jest szansa na to, że nie będzie dzisiaj padać. I te liście trzeba byłoby zgrabić. W, w tym kuble mamy miejsce, więc tak, spróbujemy to ogarnąć. Tylko zbyt dużo czasu na to nie będzie, bo tak córa ma na później do szkoły i to jest taka, o, taka, takie oderwanie się od pracy, bo robisz i nagle pół wszystko musisz zostawić, bo nagle trzeba jechać po dziecko do szkoły. Trochę tych liści tutaj jest. Ostatnio to było grabione, kiedy w sobotę. Coś teraz uparte są te liście i one nie chcą spadać, a przez najbliższe dni, no, aplikacja mi pokazuje, czy to bocian? Chyba tak. On sobie wraca. Tak, to chyba bocian taki wielki. One już wracają dopiero teraz?
Chyba, że źle widzę. I co do tego kasztana jeszcze, no uparcie, nie chcę zrzucać tych liści. On jakby te liście zrzucił, to już byłoby mniej pracy. A jak przyjdą teraz te deszcze, hmm, to tak trzeba się liczyć z pogodą, z miejscem w śmieciach, bo na zimę to chciałabym mieć czysto. Tak jak w zeszłym roku, to było tak fajnie zorganizowane. Nie było tych liści, ale teraz jakieś silne są te liście. Dobra, nie o liściach. Dzień tata, dzień dobry. A gdzie mama? Nie powiecie, mama, tata pojechał do pracy. Czemu pojechał do pracy? No zawsze jedzie do pracy. O, chyba była awaria. I rytualnie z rana szukamy orzechów. Już pozbierałam troszkę. O, tutaj leży kolejny orzeszek. Szukamy dalej. Hmm. No, chyba nie ma nic. Przy wczorajszych wiatrach, bo dość wczoraj wiało, myślałam, że tych orzechów będzie więcej. Chyba, że ktoś też był tutaj. O, tutaj jeszcze jeden jest. Tu, o, tu. O, tu następny. Już troszkę tych orzechów jest. Musiałam tutaj Luiska dać. O, to jest następne. Tak się chodzi i się zbiera. I to taka przyjemność z rana. Hmm. Co ja tutaj, Luisku, mam? Orzeszki. Co tutaj jest? O, no tutaj w tej łopinie. Mhm. Tak, a już nie ma. To by było na tyle. I dzisiaj pół woreczka.
Ale ja już maluję z rana, tak? Hmm? Co to malujesz?
Patrz.
Pięknie. Och.